W tym filmie zajmiemy się podstawową modyfikacją albumu, który utworzyliśmy na początku kursu. Żeby ten album otworzyć, klikamy w ikonkę folderu, która znajduje się w tym miejscu. Następnie zaznaczamy album, który nas interesuje. Mamy tutaj tylko jeden album i wciskamy przycisk Otwórz. Po chwili program otwiera nasz album i jak pamiętamy, dotychczas pracowaliśmy jedynie w zakładce o nazwie Album 1. Tutaj mamy podgląd wszystkich stron naszego albumu. I teraz nauczymy się kolejnych czynności, które możemy wykonywać na tym podglądzie. Pierwszą rzeczą, którą tutaj możemy zrobić, jest powiększenie miniatur stron. Jeżeli strony te są niezbyt dobrze widoczne, to możemy złapać za ten suwaczek i przesuwając go w prawo powiększyć miniatury. Jeżeli miniatury stają się zbyt duże, to nie mieszczą się one w pełni w tym panelu, więc możemy przesunąć mysz tutaj nad tą krawędź, kliknąć i przeciągnąć tak, żeby miniatury wygodnie mieściły się w tym panelu. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić z tymi stronami, jest zamiana ich kolejności. Spójrzmy, jeżeli chcemy, żeby na przykład ta strona była pierwsza, to wystarczy, że klikniemy teraz w tą rączkę i przeniesiemy tą stronę w to miejsce. Klikam teraz w obrębie tej pierwszej miniatury i teraz ta strona już jest jako pierwsza po okładce. Spójrzmy, przełączmy się tutaj i rzeczywiście wszystko się zgadza. Przejdźmy teraz do zakładki Szablon. Zakładka Szablon umożliwia nam nadanie nowego szablonu danej stronie. Szablony w tej zakładce możemy przeglądać za pomocą tego menu znajdującego się u góry. Tutaj mamy wymienione wszystkie kategorie szablonów. Cover, czyli szablony bardziej odpowiadające okładce, Landscape i wiele innych szablonów. Jeżeli chcielibyśmy zastosować szablon zgodny w pełni z naszym projektem, to powinniśmy tutaj wybrać jakiś szablon z kategorii portret, czyli pionowych. Przypuśćmy, że chcemy zmienić szablon właśnie dla tej strony. Mając teraz otwartą tą stronę, po prostu znajdujemy szablon, który nam odpowiada. Powiedzmy, że będzie to ten szablon. Bardzo mocno różni się on od tego szablonu. I teraz dwukrotnym kliknięciem nadaję ten szablon otwartej stronie. Oczywiście po takim przypisaniu szablonu mogą tutaj wystąpić pewne niedoskonałości. Być może trzeba będzie skorygować kadrowanie niektórych zdjęć. Jak pamiętamy, robimy to poprzez proste kliknięcie na zdjęciu, złapanie za niebieskie słoneczko i przesunięcie zdjęcia w kadrze. W programie zainstalowanych jest na początku około 80 szablonów, co jest dość sporą wartością, ale nie zawsze jest to wystarczające. Na szczęście producent programu Album Xpress daje nam możliwość ściągnięcia dodatkowych szablonów ze strony internetowej i właśnie teraz zajmiemy się tym, jak ściągnąć ze strony producenta szablony i zainstalować je w naszym programie. Jeżeli chcemy, możemy kliknąć na przycisk Pobierz więcej i zostaniemy przeniesieni do strony internetowej, z której będziemy mogli pobrać nowe szablony. Ja jednak tę stronę internetową otworzę ręcznie.
Wchodzę do Firefoxa, strona producenta, czyli dgflick.com i tutaj z menu wybieram Templates, czyli szablony. W tym miejscu klikam na View and Download, czyli przeglądaj i ściągnij i naszym oczom ukazuje się strona, z której możemy przeszukiwać szablony i je ściągać. Możemy tutaj wykorzystać rozmaite filtry, za pomocą których zdefiniujemy, co chcemy znaleźć. Ja jednak nie będę korzystał z tych filtrów. Kliknę po prostu w pierwszy szablon znajdujący się w tym miejscu. Spójrzmy, po przesunięciu się kursorem myszy nad dany szablon pojawia nam się on w większej, dużo przyjemniejszej dla oka formie. I chociaż jest to szablon, który nie pasuje do naszego układu albumu, ponieważ układ naszych stron jest pionowy, to ja ściągnę jednak ten szablon i pokażę, że jest szansa, żeby zastosować go w naszym albumie. Klikam na przycisk Download. Teraz zostaniemy przeniesieni do strony, w której musimy się zalogować. Musimy sobie tutaj założyć konto na tym serwisie. Ja już wcześniej to zrobiłem, więc moje dane są tutaj wpisane. Są to oczywiście jakieś przykładowe dane. Wpisujemy e-mail i prawidłowe hasło. Wciskamy Sign In. I teraz możemy już ściągnąć plik na dysk. Wybieramy opcję zapisu. Spójrzmy, moje wszystkie pliki zapisywane są na dysku F do folderu szablony. Więc teraz z tego folderu musimy otworzyć nasz szablon, który przed chwilą ściągnęliśmy. Spójrzmy jeszcze, jaką on miał nazwę. AX5 CL001, czyli to jest ten właśnie szablon. Przechodzimy do programu Album Xpress. Stąd wybieramy funkcję importuj. Pamiętamy, żeby być ustawionym na zakładce szablon. W tym miejscu wybieramy folder, z którego będziemy chcieli pobierać nasze szablony, czyli szablony. Wybierz folder i pojawiają nam się wszystkie szablony dostępne w tym folderze. Zaznaczamy szablony, które nas interesują. Ja zaznaczę tylko ten jeden szablon i wcisnę OK. Import został zakończony, wciskamy OK i teraz możemy zamknąć to okno. I jedyną trudnością pozostaje teraz odszukanie tego szablonu. Najłatwiej jest to zrobić poprzez wyświetlenie wszystkich szablonów i nasz szablon będzie dostępny na samej górze. A żeby teraz wyświetlić wszystkie szablony, ja wchodzę ponownie w to menu, stąd wybieram opcję Zmiana, czyli opcję, która umożliwia mi wyświetlenie okienka z filtrami. Wyświetlę sobie teraz wszystkie filtry. Widzimy już, że szablony zwiększyły nam się o 1, jest ich 89. Zatwierdzam, co oznacza, że wyświetlę sobie w tym panelu kompletnie wszystkie szablony i jak widać, nasz szablon został zainstalowany. Spróbujmy teraz przypisać ten szablon do wybranej strony. Ja przejdę tutaj na przykład do strony drugiej i kliknę dwukrotnie w ten szablon.
Spójrzmy, szablon ten dopasował się tak, żeby układ strony był pionowy. Jednak okazuje się, że w tym miejscu mieliśmy umieszczone jedynie 3 zdjęcia, a ten szablon wymaga 4 zdjęć, więc zamiast czwartego zdjęcia pojawił mi się kwiatek. W następnych filmach pokażę, w jaki sposób zamieniać te obrazki zastępcze na konkretne zdjęcia. Wróćmy teraz jeszcze na chwilę do zakładki Album, w której widzimy podgląd całego naszego albumu. W tym momencie nasz album zawiera 6 stron. Spójrzmy, strona 6 jest w tym miejscu. Ja w tym momencie będę chciał pokazać, że ilość stron w albumie możemy dynamicznie zmniejszać lub zwiększać. Jeżeli będziemy chcieli na przykład ograniczyć długość naszego albumu, to wystarczy, że z tego pola wybierzemy mniejszą ilość stron. Niech to będzie na przykład 4 strony. Oczywiście dostajemy ostrzeżenie, że dwie strony ostatnie będą usunięte z tego albumu. Musimy się na to zgodzić. I spójrzmy teraz, album kończy się na stronie czwartej. Możemy też wykonać operację odwrotną. Jeżeli chcemy do naszego uprzednio stworzonego albumu dodać kilka stron, to też jest to bardzo proste. Z tego menu wybieramy większą ilość stron. Ja tutaj wrócę do ilości 6 i spójrzmy, na końcu naszego albumu zostały dodane dwie puste strony. Wyświetlmy sobie na przykład stronę piątą. Klikam na niej dwukrotnie. Przejdę teraz do zakładki szablon. Stąd wybiorę szablony pionowe i przypiszę tej stronie na przykład ten szablon. Teraz pozostaje jedynie uzupełnić ten szablon konkretnymi zdjęciami.